Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Księga Izajasza, czterdziesty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Na podstawie książki Sary Young, Jezus słucha. Potężny Boże, Ty dajesz mocy zmęczonemu i pomnażasz siły omdlałego. Proszę, pomóż mi nie zniechęcać się moją słabością. Tkwią we mnie różne słabości, duchowa, emocjonalna i fizyczna. Ty wykorzystujesz je, żeby dać mi pokorę i ćwiczyć mnie w czekaniu na Twoją pełną zaufania zależność. Twoje słowo zapewnia mnie, że ludzie, którzy Ci zaufali, odzyskują siły. Zdaję sobie sprawę, że ten zależny sposób życia nie jest czymś, co powinnam praktykować tylko czasami. Stworzyłeś mnie tak, żebym stale na Ciebie patrzyła, doświadczała Ciebie jako tego, który żyje i mnie widzi. Czekanie na Ciebie jest blisko związane z ufaniem Ci. Im więcej czasu spędzam na skupianiu się na Tobie, tym bardziej Ci ufam. A im bardziej Ci ufam, tym więcej czasu chcę z Tobą spędzać. Czekanie na Ciebie pośród wszystkich moich chwil zwiększa również moją nadzieję, którą mam w Tobie. Ta nadzieja błogosławi mnie na niezliczone sposoby, wznosząc mnie ponad okoliczności i otaczając Twoją nieustanną miłością. W Twoje pełne nadziei imię Jezu. Amen.